Ostrze lokalne.
Deklarować. Tylko
TVP zaprosi.
Nie wiem.
Nie no, nie tyle. Nie no. Waga się zepsuła. 89, czyli w ciuchach, czyli bez ciuchów 88.
Jabłuszko kupujemy, tak. Jakie chłopki śmieszne. Ty, to ja jestem, patrz.
Prażonej cebulki nie chcesz i sosu nie chcesz. A sałatę?
Nie, też nie chcę.
Dobra.
A co tam jeszcze jest?
Prażona cebulka i sos.
Inne jakieś rzeczy?
Nie. No bekon jest i no, kotlety to już nie.
No. Trochę aut jest.
Tak, dzień dobry. Dwa drwale klasyczne.
Tak.
Z tym, że jeden będzie personalizowany.
Tak.
Będzie bez prażonej cebulki, bez sosu i bez sałaty.
Czy zamówienie się zgadza?
Tak.
Tak.
Nie mam zakwasów.
Dzięki.
Ja mam lepszy.
Czekałem na to rok. Mniam.
No, 900 kalorii.
Są chusteczki?
Masz. No.
Śmierdzi mi tu jakimś sosem. Nie, ja nie mam.
No to mięso tak śmierdzi.
Mhm. Zobacz, jakie to jest oszukane, nie?
Ja mamy lepsze.
Jak to się nazywa?
No drwal.
Drwal. Co to kurwa ma być? Twój jest normalny.